Siemano, witajcie, ja jestem Kuba i witam was w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj Farming Simulator 25. W końcu. Wiem, że parę tygodni temu była jego premiera, ale dopiero teraz wpadłem na pomysł, żeby z niego nagrać odcinek. Jak widzicie, stoję tutaj sobie z dziadkiem Walterem. Ogólnie na początku nowe maszyny, przebudowa gospodarstwa lub coś takiego. Na początku tak, mamy milion saldo na koncie, obszary, gdzie my mamy tutaj, tu jest, dobra. Pokupilibyśmy sobie może ten teren i jedno takie poletko tutaj. Dobra, jedno nam na chwilę obecną starczy na początek. A więc tak, co mamy, to budowa, idziemy w budowę. Co sprzedajemy? Sprzedajmy na pewno ten silos, bo to nam póki co nam nie będzie potrzebne. Tego nie będziemy sprzedawać, to sprzedamy. Tak, to sprzedamy. Więc tak, na początku postawilibyśmy sobie budynki gospodarcze, silosy, do budowy silosu budowlane, zbiorniki, narzędzia, domy rolnika. Domu rolnika mi nie potrzeba, ponieważ mamy tam już. Chwila, bo ja to chyba będę musiał budować. Tak, będę musiał to budować, to ja nie chcę tak. Ja nie chcę tego. B. Nie tak, nie tak, nie tak, nie tak, nie tak. Nie, nie, nie. Ja nie chcę. Ja chcę budynki gospodarcze, okej. Tu byśmy jakąś taką wiatkę byśmy sobie wzięli. Taki garaż bym postawił. O. Tutaj bym postawił jeden garaż. A tutaj... Tutaj bym postawił o, panele nawet można, dobra. A tu bym tak sobie postawił. Okej, zobaczmy, jak to wygląda. No, powiem... Co? Uuu, ale to teren podniosło. Uuu, lu, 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 lu. No nie jest ciekawie, widzowie, nie ciekawie, nie ciekawie. Szybko wyjdziemy z giereczki. Wyjdź z gry. Tak, bez zapisywania i musimy to od nowa zrobić, bo no jak widzicie, troszkę nam tam nie wyszło, troszkę nie wyszło. Tylko oby się nam to teraz... Aha, bo to się teraz nie zapisze, okej. No to jak mi się to powłącza wszystko, to widzimy się, jak mi się to włączy. Dobra, widzowie. Także nam się to już załadowało. Najpierw sobie tutaj obczaję to. No bo tu jest, kurczę, felek, taka górka. Tu jest droga. Czy ja bym to musiał w tych samych miejscach popostawiać? Okej, dobra. To postawimy to w tych samych miejscach.
Spoko. A więc tak, kupujemy, nie tak, tak. Tereny. Kupimy ten na razie. Dobra. Teraz musimy zrobić tak, tak. Nie tak, tak, tak. Budowa. To sprzedajemy, 58 tysięcy. I na początek to sprzedamy. I postawimy sobie od razu tę wiatę. Gdzie ona była? To była... Tak, to była ta. Te sobie postawimy tu. A, tylko... No dobra. Jezu, to drzewo nam przeszkadza tam. Gdzie my mamy tutaj, widzowie... No, bo jest piły łańcuchowe. Sztil oczywiście. Cyk, myk, cyk, myk, fu. Drzewo, żeby o nim nie zapomnieć, położymy sobie je o tutaj. I tam pomiędzy wsadzimy. Okay, żeby tam nie wystawało. No, tak na styk. Dobra, mniejsza. Teraz możemy tutaj ten garaż właśnie postawić. Gdzie mamy tutaj ten garaż? Budowa. I ten No jak, gdzie zachodzi na inny obiekt? No, ja to muszę tutaj postawić, ale tu jest właśnie ta górka. Że z tej strony jakby to postawić. Tutaj się nie powinno, chociaż troszkę. No i idziemy zobaczyć, jak to tam, co tam jest. Oby to było dobre tutaj. Dobra, jest git. Jest git, widzowie, mogło być gorzej, ale jest dobrze. Jest dobrze. Zobaczmy jeszcze co... O, rower! Dobra. Teraz zajmiemy się tym kurnikiem, bo to jest ogólnie kurnik, dla tych, którzy nie wiedzą lub nie wiedzieli. Kurnik za 15 tysięcy, no dobra, sprzedam. I postawimy tę wiatę, ten garaż, co miałem postawić. Postawimy to tu. Tylko czy mi się obiekt podniesie? Oby nie. Jest, dobra, nie podniósł się. Tutaj troszkę opadło, ale to tak jeszcze pół biedy. O, git. Tutaj nikt nie będzie widział, ale git, dobra. No i lala, lala. Super. Troszkę tam drzewo będzie widać, ale... No i światło jest. No i widzowie. Miód malina, jak to się mówi. Dobra. Tu bym sobie jeszcze coś tam dla zwierzątek, jakieś kurki bym sobie postawił, nie tu. Gubię się tu. Jakieś kurki, gdzie są kurki? Tu jest hodowla zwierząt. Krówki nie. Owce, kurki. To im nie kupię, tego im też nie kupię. Miały takie fajne. O, to było to chyba. To jest takie malutkie, super. Takie malutkie, takie fajniutkie. I tutaj by se kurki mogły łazić, nie? I git by było chyba, nie? A, jest taka szklarnia, to tak mi się tak średnio podoba.
To mi się podoba, ale to jest... No tutaj dopiero to mogę postawić. Czyli tutaj podejrzewam, że gdyby tego drzewa nie było, to by było G. Ale nie chce mi się tego drzewa wycinać. Dobra, to postawimy... Postawimy kurom to. Takie cosik. Okej, dobra. No i będzie git, tak myślę. Dobra, tutaj mamy to, to, to. No i będzie wjazd. Czy robić płot? Nie, płota chyba nie będę robił. No, nie będę robił. Dobra, teraz. Teraz zajmujemy się maszynami. Maszyny do kur na pewno. Aha, tu są takie kurczaczki, kurczęta. Dobra, 20 kur, ale to na razie się tym nie będę zajmował. Na razie się tym nie będę zajmował, na razie się zajmę maszynami na początek tej serii. Bo oczywiście, widzowie, będzie z tego seria. Jakbyście chcieli oglądnąć, no to zapraszam na mój kanał. Zapraszam na kanał Spalony Podłogo Odkurzacz. Znaczy nie, przepraszam. To, nie, tak, no, Spalony Podłogo Odkurzacz. A my zaczynamy od ciągników. Idziemy w małe ciągniki? Nie, w małe nie. Idziemy w średnie ciągniki, widzowie. Nie ma takich fajnych ciągników. Kupimy sobie na początku dwa Massey Fergusony z 210 koni. Oczywiście koła Michelin. Szerokie opony z obciążnikami. Jeden będzie z obciążnikiem 180 tysięcy, a drugi będzie z tuzem. Dobra, to już mamy. I drugie najważniejsze, czyli musimy kupić kombajna, widzowie. Kombajna na początku. Teraz mam dylemat. Na razie chyba kupię tego Massey Fergusona, bo on kosztuje 100 tysięcy póki co. Chociaż kombajna na razie nie będę kupował. Kombajna dopiero na razie kupię, widzowie, jak będę miał już plony do zbioru. Teraz tak, tam jest zapługowane. Kupimy sobie siewniczek. O, są siewniki, dobra. Tylko sobie nie popatrzyłem, ile te nasze Massey Fergusony mają koni. 200, 210 koni. Obydwa mają 210 koni, ok. Czyli kupujemy do 210 koni. To potrzebuje 165, 140, 110, 180. To już potrzebuje 300. To ma 210, 270. Nie no, nie będziemy szaleć. Na razie kupimy taki od Unii. Albo od razu od Agromasza. Ile on potrzebuje? 180 koni. No to na spokojnie, widzowie, nie? Tu jest od razu talerzówka. To fajne. Ten już 300 potrzebuje. Ten potrzebuje 110. Ten ma 4,6. Ten ma 3. Ten ma 4. To taki najmożliwszy będzie ten. Dobra, kupujemy ten. Dobra, widzowie, to było na tyle w tym filmie. Subskrybujcie, lajkujcie i napiszcie jakiś fajny komentarz, jeżeli wam się filmik spodobał. No i na cholerę tam piejesz! Oglądacie kolejne i poprzednie filmiki. Zapraszam do następnego filmu, który będzie za jakiś czas. Nie wiem, jutro czy nie jutro, mniejsza. W następnym filmie ogarniemy, zasiejemy rzepak i tam jeszcze coś tam poogarniamy i ten tego, no. I do zobaczenia. Pa, <laughs> cześć.